Mamy, drodzy hodowcy, dzisiaj 2 kwietnia, więc bardzo szczególny dzień, bo wypadają właśnie dzisiaj moje urodziny. Z tej okazji stwierdziliśmy, że w sklepie internetowym e-gołąb robimy dla Was promocję, ale taką promocję, jakiej jeszcze nigdy nie było, a mianowicie jeden z tych dwóch produktów trafia do Was w prezencie za darmo z okazji urodzin, ale też z okazji przede wszystkim tego, że nasz sklep internetowy chce, aby okres miesiąca kwiecień był miesiącem bardzo szczególnym pod kątem prezentów w postaci produktów, w postaci kodów rabatowych i promocji, które dla Was szykujemy na cały ten okres, ale przede wszystkim też tego, że w miesiącu kwiecień będziecie mieli możliwość zdobycia z naszej hodowli kilka fantastycznych gołębi, ale to już za kilka dni. Drodzy hodowcy, na ten okres, a dokładnie teraz, tych najbliższych kilku dni, czyli do końca tego tygodnia, do 6 kwietnia, do niedzieli, jeden z tych produktów trafi do Was za darmo, w gratisie. I nie żartuję, mówię całkiem poważnie. Stwierdziliśmy, że chcemy, aby każdy z Was, kto w przypadku przekroczenia 250 zł w koszyku, czyli w sumie klasyczne, normalne zamówienia, bo u nas ta wysyłka darmowa jest o 250 zł, i kto napisze hasło urodziny, będzie miał możliwość darmowej wersji dostać oryginalne Colicao, które do nas przyjeżdża i które normalnie mamy w sprzedaży, a dla Was ono trafia za darmo. Ktoś, kto przekroczy koszyk w wartości 500 zł, czyli dwukrotność darmowej wysyłki, będzie otrzymywał Avidress na hasło urodziny. Robimy ten miesiąc w takim stylu, żeby każdy z Was, robiąc zakupy w naszym sklepie, miał możliwość zyskiwania produktów, rabatów i gołębi. A te gołębie w darmowej wysyłce, pokrywając przez naszą firmę, będziemy dostarczać do Was zupełnie za darmo. Musicie śledzić nasze fanpage, nasze informacje, które mamy dla Was przygotowane na najbliższe tygodnie, bo chcemy zrobić coś naprawdę wielkiego. A jedną z tych wielkich akcji jest właśnie promocja na Avidress i na Colicao. Każdego dnia przyjmujemy zamówienia. Uwaga, pracuje 7 osób na infolinii każdego dnia, żeby przyjmować zamówienia. To są pracownicy z e-gołębia, ale też pracownicy, którzy uaktywnieni zostali z Pigebooka, czyli wszyscy w 100% naszej siły angażuje się po to, żeby przyjmować wszystkie zamówienia, jakie do nas wpływają. Drodzy hodowcy, zapraszamy do współpracy z naszym sklepem internetowym e-gołąb i zapraszamy Was przez najbliższe kilka dni, a mianowicie do niedzieli, do 6 kwietnia, do udziału i zakupów w naszym sklepie, ze względu na to, że w promocyjnej ofercie rzucamy dla Was te dwa produkty. Avidress i Colicao to te dwa produkty trafiają do Was. Jeżeli zrobicie zakupy za 250 zł, Colicao otrzymujecie w gratisie. Jeżeli zakupy za 500 zł, Avidress w gratisie. Ważne, żeby tylko było użyte hasło urodziny albo w rozmowie telefonicznej też to hasło, jak powiecie, zostanie ono wpisane do systemu i ta paczka trafia do Was, czyli ten gratis do paczki, a paczka do Was również z tym gratisem. Dobry lot i zapraszamy do zakupów.